Siemanko wszystkim, tu karlos1m, kolejny odcinek oczywiście z Hero Zero. Dzisiaj oczywiście zrobimy sobie malutki challenge, który oczywiście był nagrany kilka dni temu, ale będzie jeszcze oczywiście kontynuowany, więc jeżeli ktoś jeszcze nie obejrzył tego odcinka, będziecie mieli oczywiście link w opisie, polecam, bo jeżeli ktoś nie wie, to za każdego jednego lajka kręcimy jedno kasyno. Czyli dzisiaj oczywiście, o, przy okazji jeszcze złoto, a to akurat o to nie będziemy. Zostawiliście ponad tam 30 łapek w górę, więc 30 razy zakręcimy kasynem. Trochę mam oczywiście przygotowane, bo część oczywiście otwieram czasami, no bo wiecie, kusi, kusi, kusi. I oczywiście druga sprawa, będzie oczywiście konkurs, z tego powodu, że no wiecie, nie było odcinku przez 2 tygodnie, więc wynagrodzę to wam oczywiście konkursem, ale oczywiście konkursem przejdziemy to jak będziemy kończyć odcinek, więc co? Na razie oczywiście zaczynamy od kasynka, czyli 30 razy. Zobaczymy, co będzie ciekawego. Jak na razie pierwsza próba. Nic ciekawego. A właśnie, jeżeli ktoś w ogóle zauważył, mam oczywiście nowego peta. No to wiadomo, pet. Pet jest z karnetu, jeżeli ktoś by nie wiedział. Więc na razie powiem szczerze, umiejętności takie same dostałem, więc akurat nie można narzekać. Zobaczymy, kolejna próba. No niestety tylko sam exp. Zobaczmy następną próbę. O, jest pomagacz pracy na 3 dni. Tak. Weźmiemy sobie oczywiście. No zawsze to jakieś darmowe oponki. Uff. Nie wiem, czy was też to wkurza, że jak macie 3, ale wam nie da 3? Bo mnie tak. No cóż. Exp tysiaczek. Co tu mamy następne? <laughs> To jest jakiś żart. Nie wiem, ja jestem chyba w ukrytej kamerze. No na razie tu nic. Exp. No, prawie były tam 3 prezenty albo 3 monetki. Ale przynajmniej i ten do maszyny. Wspomagacz o umiejętności, dobrze, nice, przyda się.
Co tu będzie następne? Treny kolejne. Kurde. Liczę trochę na energię, bo kurde jest head coiny na pod energii i chciałem właśnie trochę pozdobywać energię, ale widzę, że tu lipa. No exp, przynajmniej chociaż jedno. Zobaczmy, co tu będzie następne. Niestety sam exp, dobra. Na chwilę przerwiemy, bo trzeba pójść na łotra. Dobra, cyk, cyk. Dobra, jeszcze oczywiście kręcimy. A zakręcimy może więcej niż 30 razy. Tak, może nie wiem. Do 10, bo chyba tam było 35 razy zakręciłem, więc ode mnie 5, bo w bonusie. Tu. To tutaj dalej mamy. A, w razie czego pamiętajcie, że kasyno jest do 15. Czyli macie na to jeszcze 2 dni na kręcenie nielimitowanego kasyna. No, tenki znów. Co tu mamy jeszcze ciekawego? No niestety nic. Jest przedmiot. Buciki, o, do kolekcji. Przyda się do maszyny. No, w końcu coś padło. 40 trenów. W sumie pierwsza moja nagroda. Akurat. No prawie było po trójkę, ale po co? No niestety nic. Tysiaczek oczywiście. No exp. No w sumie exp się przydał, wiadomo. Do pecika na przykład. Potrzeba peta na wyexpić do 30 levela. Tu nic, na razie tylko sam exp. Dobra, jeszcze 9 razy. Sam exp znów. Znów sam exp. Dobra, zobaczmy, czy coś będzie ciekawego. No, exp. Znów exp. Trochę się na XP, jak to się mówi.
Exp. Już 35 razy zakręciłem, ale ode mnie jeszcze w bonusie sobie jeszcze oczywiście zakręcimy. Co to będzie jeszcze ciekawego? Monetki. Za szybko teraz sobie klikam, bo dostaję podwójne powiadomienie o wygranej. Exp. I ostatnia próba. Czy coś ciekawego będzie? No niestety. Exp. Dobra, to tyle. Oczywiście w kryjówce odbieramy sobie nagrody. O, widzę, że mi się już ulepszyło ten harcerstwo na czwarty poziom. No to idźmy teraz ulepszyć pomieszczenie na skracanie czasu. No wiadomo, to się zawsze przyda. Darmowe, jak powiedzieć, godzinę. Dobra. Tu sobie oczywiście odbierzemy, później sobie oczywiście zrobimy ataki. Czy coś tu mamy ciekawego? Uchwyt. No uchwyt może się zawsze przydać. I tak, tutaj wszystko. Łotra oczywiście pójdźmy na łotra. Cyk. Dobra. Tu. O właśnie, czy ja zrobiłem w ogóle tutaj questa? Nie to miasto, to było chyba, o, 6 jeszcze ten muszę zrobić. Okej, no to po prostu zrobię po odcinku, bo jeżeli ktoś nie wie, no to wiadomo, to się można dostać jakieś ciekawe nagrody, na przykład expa, itemy i skrzynki z wyposażeniem. Na przykład takie wyposażenie możecie dostać, ja już mam takie dwie. Jeszcze muszę poczekać na 3, a z tego właśnie można zrobić, więc się oczywiście przyda do secika, bo zawsze darmowe procenty dostaje się. Dobra, to tyle z mojej strony. Pamiętajcie oczywiście o challenge'u. Za każdą jedną łapeczkę to jedno kasyno więcej. W następnym oczywiście odcinku będzie. Za jakieś może kilka dni. I teraz oczywiście przechodzimy do konkursu. Więc tak. Oczywiście, żeby wygrać oczywiście konkurs, do rozdania mam oczywiście 10 zł PSC lub 30 oponek, jeżeli dobrze pamiętam, tak. I co trzeba oczywiście zrobić? No oczywiście trzeba zostawić suba standardowo, łapeczkę w górę i napisać komentarz, biorę udział oponki i plus komentarz, Boże, swój nick jeszcze. I na przykład na jakim świecie gracie. I to tyle z mojej strony, ale jeszcze ma ode mnie taki malutki bonus. Jeżeli dacie radę wbić na przykład 109 łapek w górę, to rozdamy 20 zł PSC i będziecie mieli, nie wiem, na większe, na oponki czy na jakieś inne rzeczy. Więc pamiętajcie, 109 łapek w górę i nagroda została podwyższona taka To jest taki po prostu bonus ze względu na to, że nic po prostu nie ma na kanale, więc trzeba po prostu coś dla was rozdać, żeby było trochę aktywności. Dobra, to tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się oczywiście odcinek się spodobał, pamiętajcie oczywiście o challenge'u. Jeden like to jedno kasyno więcej, bo dużo osób w ogóle pisało, kiedy właśnie będzie kasyno, więc akurat macie okazję. Więc to tyle. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Życzę wam oczywiście miłego wieczoru. No i cześć, siema. Pamiętajcie o wbijaniu na Discordzie i na Instagrama. Siema.